Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemanko wam wszystkim. No i dzisiaj mamy wtorek <clears throat> piątego tygodnia zwykłego, rok drugi. Mamy już świątynię jerozolimską w pierwszym czytaniu wybudowaną. No i yy, król Salomon wygłasza błogosławieństwo nad ludem, yy, modlitwę yy, w czasie poświęcenia tejże świątyni. Ona jest oczywiście o wiele, wiele dłuższa. Tutaj mamy ją w wersji troszeczkę poszatkowanej. <clears throat> No i co? Najważniejsze motywy z tej modlitwy to mamy te yy, prośby, yy, prośby do Pana Boga, by wysłuchiwał swojego ludu, który będzie się gromadził w tej świątyni. Tak, oczywiście tutaj też Pan Bóg jest nazywany jako ten, który jest yy, wypełniającym przymierze, że jest Bogiem wiernym. <clears throat> I to pytanie takie retoryczne, czy jednak naprawdę zamieszka Bóg na ziemi? No właśnie. Tym bardziej ta świątynia, tak? Niebo i ziemia nie mogą Pana Boga objąć, a tym bardziej świątynia, którą zbudował Salomon. Sam król jest tego świadom. Także tutaj <clears throat> ten motyw, motyw tego wysłuchiwania modlitw jest bardzo ważny i prośba Salomona skierowana do Pana Boga w tej materii, tak? I Pan Bóg oczywiście no nie może zamieszkać w rzeczach zbudowanych ludzką ręką, ale skoro sobie wybrał sam to miejsce, żeby tam mieszkało jego imię, bo też ten motyw się w tej modlitwie pojawia. Jak należy to rozumieć, <clears throat> że imię mieszka w świątyni? Ano tak, że imię oznacza osobę. Także można by powiedzieć, że imię równa się osoba. Więc jeśli mieszka imię Pana Boga w tej świątyni, to znaczy, że On tam mieszka, bo sobie wybrał to miejsce. W jakiś tajemniczy sposób przebywa w tej świątyni. <clears throat> Chociaż wiemy wszyscy o tym, że oczywiście Pan Bóg w rzeczach uczynionych ludzką ręką nie przebywa i te naj, niebiosa naj, najwyższe i ziemia nie są w stanie Pana Boga objąć, ale w jakiś sposób właśnie w tej świątyni przebywa. Przebywa to Jego imię. <clears throat> I wtedy, no tak, i tutaj Salomon też porusza tę kwestię. Za każdym razem, kiedy będziemy się tutaj modlić, to ty w, na wysokościach, w miejscu swojego zamieszkania wysłuchaj. Wysłuchaj tych modlitw. Także też gdzieś tutaj to myślenie Salomona prawidłowo jest kierowane.
Że jednak Pan Bóg y, mieszka cały czas w niebie, tak? Także modlimy się do Niego, znajdującego się w niebie, w Jego stanie przebywania. <clears throat> Nie tylko wysłuchaj, ale też przebacz. Oczywiście w tej modlitwie później, w tym błaganiu Salomonowym pojawia się ten motyw, że jeśli by yy, twój lud zgrzeszył, ty byś nie dawał deszczu, byłby głód na ziemi, yy, jakieś nieszczęścia. No i gdyby ludzie żałowali, to wysłuchaj tej modlitwy przebłagalnej i oddal wszystkie te nieszczęścia, które by słusznie nam się należały. <coughs> Jeszcze pojawia się jeden ważny motyw, że gdyby cudzoziemiec przyszedł i usłyszał o twoich wielkich dziełach, no bo ciężko, żeby nie słyszał o tak wspaniałym Bogu, to jego też wysłuchaj ze względu na swoje wielkie imię. <clears throat> Także tutaj wszystkie te motywy yy, no, są, yy, są takie. Tak to, tak to Salomon przedstawia. Yy, Kolejne czytanie to mamy Ewangelię Marka i mowa Jezusa i nauczanie o y, tradycji faryzeuszów i ta tradycja, która odrzuca boskie przykazania. Tak? Tutaj mamy taki szczególik ciekawy, mówiący nam o tym, kto jest adresatem dzieła y, Markowego. <coughs> Widać, że adresatem są ludzie, którzy nie są zaznajomieni z, z tradycją żydowską, bo tutaj sam autor Ewangelii wyjaśnia, tak? Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, gdy z rynku wrócą, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają i tak dalej, i tak dalej. Tak? Także tutaj Marek wyjaśnia ten kontekst i widać, że ta Ewangelia nie była pisana do, do Żydów, tylko była pisana dla jakichś ludzi, którzy no, nie znają tych tradycji, czyli dla pogan. Także gdzieś, ta środowi- gdzieś to środowisko rzymskie, yy, czy no, można powiedzieć na poły pogańskie, bo przecież Marek, ewangelista, spisywał swoją Ewangelię pod dyktando Szymona Piotra. <clears throat> No to widać, że w tej wspólnocie rzymskiej, tam gdzie Piotr przebywał, no więcej było pogan niż samych Żydów. Także ta jego Ewangelia była pisana do chrześcijan pochodzenia pogańskiego. I tutaj właśnie ten szczególik ciekawy to nam obrazuje.
No i dlaczego twoi uczniowie nie przestrzegają tych zasad starszych, tak, że nie obmywają sobie rąk, tylko brudnymi łapami jedzą? No i Jezus im wyjaśnia, że to chyba nie jest najważniejsze w semickiej tradycji, w żydowskiej tradycji, obmywanie sobie rąk przed posiłkiem, ale o, o wiele ważniejsze jest przestrzeganie przykazań. <clears throat> I podaje im tutaj przykład z przykazaniem czci swojego ojca i swojej matki. <clears throat> Podaje ten przykład ciekawy, że jeśli przygotowałem coś, co ma wesprzeć, wesprzeć moich rodziców, czy to jakieś pieniądze, czy jakiś dar, i nazwę to korban, czyli coś poświęconego, jakiś przedmiot poświęcony, poświęcony Bogu, no to wtedy już, no przecież przygotowałem to moim rodzicom, tak? A skoro ja to nazwałem korban, no to moi rodzice już od tego, już tego nie mogą ode mnie wziąć, no bo to jest poświęcone Bogu. I koniec. Także jedną i drugą sprawę załatwiłem. Przygotowanie jakiegoś daru dla moich rodziców i z drugiej strony <clears throat> oddanie jakiejś ofiary Panu Bogu. No i teraz rodzice radźcie, to jest Pana Boga, tego zabrać nie możecie. No i koniec. Także tutaj w taki sposób to przykazanie Boże faryzeusze pomagali omijać, tak? I taką, taką tradycję mieli. No generalnie nie tylko o ten jeden przykład chodzi, ale o to, że my, mając swoje jakieś ludzkie tradycje, oddalamy się od przykazań Bożych i od postępowania Bożego. I takie współczesne jakieś nasze głupie tradycje, no to co? My często mówimy, karma wraca, tak? Albo bardziej po polsku, chleb oddany. No to przecież my to znamy, tak? I my w tym tkwimy i nam się wydaje, że to tak jest. Komuś się dzieje nieszczęście, o, karma wraca, bo to zły człowiek, zły człowiek. Chleb oddany, tak poczęstował kogoś, to ma to z powrotem, otrzymał to z powrotem. No nie, no nie. Bo to Pan Bóg tak nie postępuje, nie w taki sposób. <coughs> To by było jedno to, jakieś nasze takie wyobrażenia o rzeczywistości. No z pewnością znalazłoby się dużo innych jakichś przykładów, gdzie my ze względu na jakieś swoje ludzkie wymysły odchodzimy od przykazań Bożych, tak? <clears throat> Albo nasze, o, ludzkie, inne, że ja to się w domu mogę pomodlić, o, i Pan Bóg mnie w domu też usłyszy. No właśnie, i ze względu na swoje jakieś widzimisię ludzkie, ja potrafię kilka, kilkanaście miesięcy albo parę lat nie chodzić na mszę i nie spotykać się z prawdziwym Jezusem, który jest <laughs> o wiele lepszy niż jakaś moja osobista modlitwa, bo Jego spotykam we własnej osobie przecież w sakramencie. Ale ze względu na swoje głupie myślenie ja Pana Jezusa odrzucam, tak? Ze względu na swoje jakieś <clears throat> wymysły, że ja się w domu mogę pomodlić. No możesz się pomodlić i tracisz Jezusa. No i koniec. Albo ja, proszę księdza, nigdzie nie wychodzę, w domu sam czy sama siedzę, to czym ja mogę grzeszyć? No i też do spowiedzi i z Panem Jezusem też się nie spotykam. No bo co? No bo z nikim nie grzeszę. Albo nawet u niektórych to się rozwija do takiej formy, że <clears throat> ja to nie mam żadnych grzechów. I to przeważnie jak spotykam się gdzieś, czy na kolędzie, no to faceci, to faceci. Ja to, proszę księdza, nie mam żadnych grzechów. No to po prostu ja wtedy już płonę gniewem. No, jasne. Także, kochani, żebyśmy też dzisiejszy ten fragment nas uczy, że uczy nas tego, żeby ze względu na swoje widzimisię nie odrzucać yy, prawdziwego Boga, jedynego Boga. Bo przecież w tych przykazaniach jest, yy, które daje mi Pan Bóg, no jest zawarta z Nim prawidłowa relacja. Układanie prawidłowej relacji z Nim, z drugim człowiekiem, ze światem stworzonym. Także żebyśmy nie ulegali swoim jakimś potrzebom naszego umysłu, który może być, czy sumienia, które może być źle ukształtowane, tylko żebyśmy zawsze to weryfikowali z tym, co Jezus mówi. I żebyśmy nie stawiali na swoje myślenie, ale na Jezusowe myślenie. Dobrze, kochani. Wszystkiego wam Bożego dzisiaj i na razie. Siema.